Myślę, że można było e, przeżyć tutaj momenty wzruszające. E, bardzo, bardzo fajny pomysł przede wszystkim. Myślę, że niewiele drużyn, właściwie nie wiem, czy jakiekolwiek drużyna e, polska mogła, mogła oglądać taki, taki, taki film o swojej drużynie.
Ja oglądałem ten film dzisiaj drugi raz i, i muszę powiedzieć, że, że na końcu miałem łezkę, łezkę w oczach.
To dla nas duża pamiątka, także i dla kibiców, którzy, którzy dużo, bardzo nas wspierali. Myślę, że był, był to dobry pomysł z zrobieniem tego filmu.
Cieszę się bardzo, że tak się stało, że taki film powstał. Jest to na pewno ewenement na skalę tutaj kraju. I gratuluję telewizji W T K pomysłu, gratuluję redaktorowi Kozelanowi i wszystkim jego współpracownikom. Myślę, że to zostanie na długo w pamięci taki film kibicom.